Utrzymać taką, taki powiąż w, w takiej formie jest ruch potrzebny. Po prostu raz dziennie trzeba się po prostu rozciągać, wykorzystać ten biologiczny kąt naszych stawów na maksimum. Tylko w ten sposób jest to możliwe. I to jest cel naszych ćwiczeń. Jeżeli tego nie robisz, to powiesz, ona się po prostu zapląta, ona się po prostu zapląta się, tak jak taki swetr, który został zrzucony do takie, do takie gorące prania, on się skurczy, zapląta się te wszystkie, ta wełna, która tam jest, on jest później trzy razy mniejsza i ten swetr jest po prostu do wyrzucenia. To jest też ta różnica między naszą powiąż i ten swetr. Ten swetr jest do wyrzucenia. Tą powiąż da się przeważnie z, ćwiczenia, z ćwiczeniami od nowo rozruszać. To, co się oduczyłeś, możesz się też od nowo nauczyć. Jest to tylko wysiłek potrzebny i trochę chęć.